Dobra, dawaj łapkę, idziemy. Hop. Pokazywałam wam jakiś czas temu, że w Mońkach otworzyli Sinsay i jeszcze w nim nie byliśmy.
Sinsay.
<laughs> Także lecimy do Sinsaya, zobaczymy, co tam ciekawego. Jest bardzo duży.
A tam są same ubrania?
Ubrania i nie tylko, zaraz zobaczymy. Nie chcę nic mówić, ale właśnie zajrzałam przez szybę i chyba są już świąteczne rzeczy, także będzie się działo.
A significant light, just where it was needed. Cleaned in blackest night, cloistered in injustice den. In the eye of time, nobody is losing. Faces merge and change, but your face remains the same. The swallows will be here by dawn. And when we're finally sober, they'll be gone. The trees will bloom and ice will melt. We'll always remember how it felt. A significant light, just what it was needed. Clean in the blackest night, cloistered in injustice dead.
And in the eyes of time, nobody is losing.
Zobaczcie, Nelcia sobie kupiła nauszniki. Tylko tą metkę będzie trzeba jej oderwać. Pokaż. Także Nelcia ma nauszniki. Od razu sobie je założyła. Opaska idzie.
Nic nie słyszę.
<laughs> Nic nie słyszy. Idziemy dalej. O, powiem wam, moi drodzy, że to chyba jest najlepszy Sinsay, w jakim byłam ostatnio.
Tak, właśnie on jest dobry.
Bardzo jest piękny, jest nowy.
Kupiłam sobie nauszniki.
Nelcia kupiła sobie nauszniki i kotka. Ja pokażę wam, też kupiłam sobie 4 rzeczy, ale to pokażę wam w domu. Ale naprawdę ten Sinsay jest super. Wiecie, ja byłam w wielu Sinsayach, w Białymstoku i nie tylko, ale ten jest naprawdę dobry. I gdyby nie było ze mną Nel i Krzyśka, to moje zakupy wyglądałyby zupełnie inaczej, byłyby o dużo, dużo większe, ale może to i dobrze, bo naprawdę podobało mi się mnóstwo rzeczy. A tak wiecie, oni tutaj szybciej, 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 ale Sinsay petarda. Wróciliśmy do domu, pokażę Wam kilka rzeczy z Lidla. Słuchajcie, no musiałam <laughs> wziąć nową herbatkę. Bardzo, bardzo lubię herbatki. Tej jeszcze nie miałam. To jest rooibos o smaku miodowym z wanilią. Także zaraz sobie zrobię coś do zjedzenia i tę herbatkę sobie zrobię. Było mnóstwo fajnych produktów, słuchajcie. I na przykład też były produkty z All Nutrition by Dane, od Dane, więc wzięłam sobie dwa takie kolagenowe drinki i jeden taki, słuchajcie, Turbo Rose Energy Drink. One są bez cukru, także jestem ich bardzo, bardzo ciekawa. Bardzo dużo osób je chwali, więc sprawdzimy. A jeżeli chodzi jeszcze o zakupy, no to z takich ciekawszych rzeczy, słuchajcie, wzięłam te desery twarogowe, może Leo też będzie miał ochotę. Waniliowe, solony karmel, masło. Te sery są super. Ten ostatnio miałam, więc wzięliśmy jeszcze cheddar. Płatki błyskawiczne, bo będę robiła dzisiaj jabłuszka pod kruszonką z cynamonem, więc potrzebowałam masło, bo się nam kończy, jabłka i płatki błyskawiczne. Sery, najlepsze paróweczki, bardzo dobre są jeszcze z indyka. Słuchajcie, wzięłam jeszcze ten skyr, mega go lubię.
Imbir, ogóreczki malutkie takie z chili i nowość. Ile czasu ja już nie jadłam humusu. Kiedyś jadłam naprawdę i bardzo, bardzo lubiłam. A ten gdzieś widziałam ostatnio. I wzięłam taki humus z guacamole, także zobaczymy, spróbuję. I do tego najlepszy chleb. On jest w Biedronce, on jest w Lidlu. Żytni, bez drożdży, przepyszny. Mam jeszcze pomidorki i taki miks sałat z rukolą. Mam sekundkę, to pokażę Wam. I w ogóle jeszcze raz powiem, że byłam pod takim ogromnym wrażeniem, jeżeli chodzi o Sinsay. Powiem Wam, że no byłam w wielu. Wiecie, może nowo otwarty, nowiutki, dużo, dużo rzeczy było. Naprawdę było dużo rzeczy. I właśnie przymierzyłam sobie przed chwilą tę bluzę i jestem zachwycona. Wiecie, na moje spacerki, kiedy zimno, do moich bezrękawników, kamizelek, kurtek, taka bluza mi się bardzo przyda. A nie mam dużo takich bluz, więc stwierdziłam, że biorę. I kupiłam dwie. To jest bluza numer 1. O Jezu, jak mi się podoba. Ona jest tutaj taka fajna, szeroka. I ją sobie wzięłam w rozmiarze XL. I powiem Wam, że naprawdę super. Jest taka mięciutka, w ogóle ma też takie milutkie pod spodem podszycie. No super. Ja już dawno chciałam taką bluzę. Uważam, że fajnie do leginsów, do jakichś botków jesiennych, właśnie do bezrękawników czy do kurtek. Taka sportowa. I tak jak mówię, ja głównie będę w niej śmigała na swoje spacery, na swoje poranne rozruchy. Także słuchajcie, to jest bluzka numer 1. Nie wiem, czy mierzyć. To przymierzę, pokażę Wam po prostu, bo też ma piękny kolor ta druga. Ta kosztowała chyba 49,99. Natomiast ta 39,99, więc jestem bardzo, bardzo zadowolona. W ogóle widziałam fajne, takie długie jeansowe spódniczki. Widziałam piękne torebki. No, naprawdę było w czym dzisiaj wybierać. No dobra, słuchajcie, i bluza numer 2 i to już jest L-ka. Pewnie wzięłabym XL-kę, ale nie było, więc wzięłam L-kę. Ona jest troszeczkę krótsza, ale też mega, mega fajna, no bardzo mi się podoba. I ta jest lżejsza. Tamta jest taka typowo cieplutka, fajna, milusia. Ta jest troszeczkę lżejsza, ale też fajna. Bardzo, bardzo mi się spodobała. No ja lubię biały, lubię błękitny, więc super. No i słuchajcie, kupiłam Nelci też nauszniki, kotka. Kupiliśmy też taką szczotkę dla psiaków, ale już ją przetestowaliśmy, no bo wiecie, psy teraz zmieniają sierść i po prostu, no, wszędzie jest pełno sierści, więc taką fajną szczotkę do wyczesywania i powiem Wam, że Super się sprawdziła ta szczotka, bo już w kolejce, najpierw jedna, potem druga, potem trzecia i wszystkie miały wielką radość z tego czesania. Także szczotka zdała egzamin i kupiłam sobie dwie piżamy. Tak kręciłam się, kręciłam się i słuchajcie, mam bardzo dużo koszulek nocnych i bardzo dużo piżamek, krótkie spodenki i koszulka z krótkim rękawkiem. Mam taką też bardzo, którą lubię, fajną, kiedyś kupiłam w Biedronce z pushinem i ona faktycznie ma długie spodnie, ale ma spodnie na gumkach, zakończone gumką. Ja niekoniecznie lubię spodnie zakończone gumką. Od piżamy wolę takie proste. No i słuchajcie, bardzo lubię właśnie, jak już jest jesień, zima, mieć krótki rękawek, ale długie spodnie. Bardzo to lubię. Jeszcze jak się otulę balsamem czy jakimś olejkiem i dłużeczka i długie spodnie. Bardzo lubię. No i zobaczyłam najpierw jedną piżamę. No i proszę mi tutaj powiedzieć, no znacie mnie, jak ja mogłam jej nie wziąć? A potem jak już dreptałam do kasy, to zobaczyłam drugą, no i Krzysiek mówi, te dwie są fajne, weź dwie. Później będziesz się zastanawiać i będziesz żałować. Pokażę Wam najpierw, albo dobra, no pokażę Wam najpierw tę. Ciężko będzie mi, kurczę, pokazać, bo ona jest szczepiona. Wzięłam XL-ki 49,99 i może najpierw pokażę Wam spodnie. Długie spodnie, takie. I mamy tutaj dynię, liście. Mamy kawusie pumpkin spice latte. Także to są spodnie, ale patrzcie na koszulkę. Patrzcie. No, dynia i kawusia. Sweater, weather. A, kakao razem. To może być kakao, może być pumpkin spice latte, może być kawa z bitą śmietaną. No, zobaczcie na tę piżamkę. I cena też dobra. Bardzo, bardzo przyjemna piżamka i do tego takie spodenki. No śliczna. Uważam, że jest naprawdę śliczna, w takim przyjemnym kolorze i tak jak mówię, krótki rękawek, no i długie spodnie. Także hitowe piżamki, ale patrzcie na te. Też XL-ka. I tu mamy tak, czarną koszulkę z krótkim rękawkiem. Zobaczcie. I do tego też takie spodnie. W czachy! A to jest taka halloweenowa, można powiedzieć. Patrzcie. No, ja nie mam pytań na te piżamki. Lubię piżamki, lubię. Lubię, często kupuję i patrzcie na te spodnie. Też 49,99 i czarna, fajna koszulka z taką tutaj. O! Proszę bardzo. I to by było na tyle. Także dzisiaj, słuchajcie, jest podjaranko, jeżeli chodzi o Sinsay. Byłam jeszcze w Rossmannie, <laughs> kupiłam płatki pod oczy. Jakieś nowe, takich nie miałam jeszcze nigdy, z Perfekty. Tutaj mam hydrożelowe płatki kompleks pod oczy, niwelujące cienie, redukują opuchliznę, Zielona herbata i aloes też były na promocji chyba za 2,99. Tutaj mam hydrożelowe koreańskie płatki pod oczy 45+, intensywne wygładzenie, retinol, witamina E. Takie, to wszystko z Perfekty. I trzecie, żelowe płatki pod oczy lub na linie mimiczne. Coś takiego. Także płateczki. Wzięłam dzieciom ich ulubione przekąski. To będą miały do lunchówek. O te. Bardzo dobre. Bardzo moje dzieci te przekąski lubią. To są, słuchajcie, jabłko truskawka, wojownik z natury, przekąska owocowa o smaku jabłko truskawka. <laughs> No właśnie. No i oczywiście jak jestem... Wow! Kupiłam sobie jeszcze moje ukochane chrupki. Quinoa od komosy ryżowej. O te, one zmieniły chyba szatę graficzną. No i słuchajcie, mój płyn ukochany, micelarny, był też na promce. Dość dobry, chyba 13,99, a malutka wersja też kosztowała 13,99, więc lucky me. Garnier, najlepszy, aczkolwiek będę musiała Wam też przy najbliższej okazji powiedzieć, bo wiecie, że ja uwielbiam pielęgnację od Pariens, natomiast od jakiegoś czasu też do zmywania makijażu używam olejku od Pariens, który przepięknie oczyszcza, przepięknie pachnie. Ja nigdy nie używałam olejku, a to tak aplikuję sobie ten olejek, wszystko wymywam, zmywam, cudo. No ale Garnier ja w domu muszę mieć, bo po prostu uwielbiam. No, także takie zakupy. Kochani, za chwilę próbujemy herbatkę, tą wanila i miód, a później idę robić jabłka pod kruszonką. W trochę zdrowszej wersji, dlatego że to jest przepis Thermomixa, ja robię raz na jakiś czas, tylko zamiast, słuchajcie, cukru dodamy sobie erytrytol, a kruszonkę zrobimy z mąką i z płatkami owsianymi, do tego jabłuszka, cynamon, pychota. Dobra, testujemy sobie herbatkę. Słuchajcie, tam stoi pudełeczko. Pudełeczko, a w nim są bardzo fajne rzeczy, ale to pokażę Wam już jutro we vlogu. Także jutro zrobimy sobie taki fajny open box. Tak, jak kobiece dni, to też i kobiecy nieprzyjaciele się pojawiają. Także jutro Wam pokażę, co w tym pudełku jest, otworzymy sobie. I też pisałyście mi, że o, narzekacie, że takie słabe Pepco na przykład u Was. A dlaczego mówię o Pepco? Bo tak właśnie patrzę na tę filiżankę, którą mam tutaj, w której mam herbatkę. Słuchajcie, u mnie dobre Pepco, najlepsze Pepco to jest w Białymstoku. Tutaj u nas w mieście, w Mońkach, te Pepco też jest słabe, tam raczej nigdy nic nie ma. Więc w Białymstoku mam takie dwa Pepco, które są naprawdę spoko. Dobra, próbujemy herbatę, słuchajcie.
O, i powiem Wam, że tak, bo próbowałam już, nie będę oszukiwać, teraz już zrobiła się chłodniejsza. Próbowałam ją, jak tylko ją zaparzyłam i czuję lekką wanilię. Nie czuję miodu, ale czuję taki przyjemny posmak wanilii. Także polecam bardzo, bardzo serdecznie. Jeżeli szukacie dobrej waniliowej herbatki, myślę, że ta będzie pyszna. Za całe 3,99, także cena też całkiem ok. Pyszna waniliowa herbatka. No i zobaczcie, tak to się prezentuje. Jabłuszka z cynamonem, tutaj mam kruszonkę zrobioną z mąki, z masła, z płatków owsianych i erytrytolu na 20-25 minut do piekarnika i następnym razem spróbuję zrobić, słuchajcie, ze śliwkami. Robiłam z borówkami, z jagodami, z wiśniami, a teraz zrobię też z czym? No, ze śliwkami, także wrzucam, później będzie można sobie zjeść. Szkoda, że nie mam lodów, bo też by fajnie tutaj pasowała gałka lodów. Natomiast słuchajcie, i tak myślę, że będzie super.